Zawodniczki sieradzkiego klubu karate Kyokushinkai wróciły z trzema medalami z otwartych Mistrzostw Europy Warna 2011. Ida Wajgelt ma dopiero 10 lat. Otwarte Mistrzostwa Europy to jej pierwszy poważny występ. Musiała bardzo starannie się do niego przygotować, bo wcześniej w zawodach w Polsce walczyła o powołanie do kadry narodowej.
Ćwiczyć dużo na treningach i w domu i się do wszystkiego przykładać bardziej.
Ciężko było?
Tak, ale jakoś jak widać to się udało.
Idzie łatwiej było ćwiczyć w domu, bo jej rodzice są jednocześnie trenerami. Przywiozła z Warny złoty medal w kumite zawodniczek rocznik 2001 w kategorii poniżej 40 kg. Sukces osiągnęła również jej starsza siostra. Iga Wajgelt zdobyła brązowy medal w kumite seniorek w kategorii poniżej 60 kg.
Dla mnie jest to bardzo, bardzo ważne, że udało mi się wreszcie wygrać i stanąć na medalowym miejscu. Było ciężko, miałam wiele zawodniczek w mojej kategorii, ogólnie ciężkie były walki, nie tylko w mojej, ale ogólnie na zawodach. I bardzo się cieszę, że udało mi się wreszcie zająć to miejsce.
Jesteśmy bardzo dumni, nie tylko ze swoich córek, ale też z zawodniczki Igi Królewicz, która też zdobyła miejsce medalowe. Na pewno było im trudno, dlatego że długo się przygotowywały, wiedziały, że najpierw miały nadzieję na powołanie, później już wiedziały o powołaniu i ten czas był bardzo gorący. Musiały zrzucić kilka kilogramów, musiały poprawić kondycję, musiały cały czas trenować i uważać, żeby nie załapać jakiejś kontuzji.
Ciężka praca opłaciła się. Trzecia medalistka Iga Królewicz zdobyła brąz w kumite juniorek w kategorii powyżej 65 kg. Dziewczyny nie zamierzają jednak osiadać na laurach.
Zawsze mogło być lepiej, ale jak na poziom, który był, no to jestem zadowolona. Pierwsze moje zawody, więc uważam, że i tak samo wystartowanie już było wielkim osiągnięciem dla mnie.
Konkurencja rzeczywiście była bardzo silna. W Warnie wystartowało 280 zawodników z 16 państw. Polacy zdobyli 5 złotych medali, 2 srebrne i 17 brązowych.